Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Pod ostatnimi filmami prosiliście, abym nagrał odcinek o historii zespołu Caterham, który był wcześniej Lotusem. Wasza prośba zostanie spełniona. A więc jeżeli podoba wam się moja twórczość, to dajcie o tym znać, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. A teraz zapraszam do oglądania. Historia Caterhama zaczyna się w dwa tysiące dziewiątym roku. Wtedy F I A otworzyła nabór na nowe zespoły, które będą startować w roku dwa tysiące dziesiątym. Malezyjski rząd w celu reklamowania firmy Proton reaktywował zespół Lotus. Chociaż siedziba zespołu znajdowała się w angielskim Hingham, to Lotus Racing startował jako zespół malezyjski. Szefem zespołu został Tony Fernandes, a dyrektorem technicznym Mark Gascoigne. Zespół z Malezji miał startować bolidami Toyoty o oznaczeniu T F sto dziesięć, ale odrzucił ich propozycję i zbudowali własny bolid o oznaczeniu T sto dwadzieścia siedem. Samochody Lotus Racing były napędzane silnikami Coswortha, a kierowcami zostali Włoch Jarno Trulli, który trafił do Lotusa po odejściu Toyoty, oraz Heikki Kovalainen zwolniony z McLarena. Nic to jednak nie dało, przez to Lotus nie był w stanie wywalczyć choćby punktu, a sezon dwa tysiące dziesiąty zakończyli na dziesiątym miejscu, wyprzedzając jedynie zespoły H R T i Virgin. Tak słabe wyniki były efektem pośpiechu, przez to niektóre elementy zostały wykonane ze stali i aluminium. Jakby tego było mało, zespół Force India oskarżył Lotusa o to, że ich samochód jest bardzo podobny do ich bolidu z dwa tysiące dziewiątego roku o oznaczeniu V J M zero dwa. Podobieństwo wynikało z tego, że indyjski zespół miał długi wobec firmy Aerolab, właściciela tunelu aerodynamicznego. Wobec tego model V J M zero dwa należący do Force India został użyty przy projektowaniu Lotusa T sto dwadzieścia siedem. Sprawa trafiła do sądu. W marcu dwa tysiące dwunastego roku sąd orzekł, że Lotus i Aerolab naruszyli własność intelektualną Force India. Na sezon dwa tysiące jedenasty Lotus zmienił dostawcę silników na Renault. Skład kierowców nie zmienił się. Dalej jeździli Jarno Trulli i Heikki Kovalainen. Ten pierwszy został podczas Grand Prix Niemiec zastąpiony przez Hindusa Karuna Chanduka. Nie przyniosło to żadnych efektów, przez co Lotus zakończył sezon dwa tysiące jedenasty ponownie na dziesiątym miejscu. Nie obyło się jednak bez sporów, bowiem Tony Fernandes zmienił nazwę zespołu na TeamLotus, nawiązując do historycznej nazwy. I tu pojawił się problem, bowiem Proton, właściciel Lotus Cars, podjął postępowanie sądowe w celu ochrony marki. Z kolei Lotus Cars zostało tytularnym sponsorem Renault, przez co pełna nazwa zespołu z Enstone, w barwach którego miał się ścigać Robert Kubica, to Lotus Renault G P.
Tym samym w dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy dwa zespoły o podobnej nazwie, które korzystały z silników Renault. Spór zakończył się tym, że malezyjski Lotus musiał zmienić nazwę. Jako że w kwietniu dwa tysiące jedenastego roku TeamLotus został zakupiony przez Caterham Cars, nazwa zespołu została zamieniona na Caterham. Co ciekawe, nazwę zmieniło również Renault, przez to w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego startowali jako Lotus F jeden Team. W sezonie dwa tysiące dwunastym TeamLotus startował już jako Caterham. W składzie kierowców doszło do jednej zmiany. Odchodzącego z F jeden Jarno Trullego zastąpił były kierowca Renault, Witalij Pietrow. Rosjanin nazywany rakietą z Wyborga wywalczył najwyższe miejsce w historii Caterhama. Był jedenasty podczas Grand Prix Brazylii. I to dzięki temu ekipa z Malezji zakończyła sezon dwa tysiące dwunasty na dziesiątym miejscu, oczywiście z zerowym dorobkiem punktowym. Na sezon dwa tysiące trzynasty skład kierowców uległ całkowitej zmianie. Miejsce Pietrowa i Kovalainena zajęli Francuz Charles Pic oraz debiutant, Holender Giedo van der Garde. Ten duet nic korzystnego nie wniósł do zespołu, bowiem Caterham zdobył okrągłe zero punktów, a sezon dwa tysiące trzynasty zakończył na ostatnim jedenastym miejscu. Sezon dwa tysiące czternasty był ostatnim, w którym Caterham startował w Królowej Sportów Motorowych. Kierowcami zespołu zostali powracający po rocznej przerwie Japończyk Kamui Kobayashi oraz debiutant Szwed Marcus Ericsson, który wyrównał osiągnięcie Witalija Pietrowa z Grand Prix Brazylii dwa tysiące dwunasty. Był jedenasty podczas Grand Prix Monaco. W trakcie Grand Prix Belgii Kamui Kobayashi został jednorazowo zastąpiony przez trzykrotnego zwycięzcę dwudziestoczterogodzinnego wyścigu Le Mans, Niemca André Lotterera. Tydzień przed Grand Prix Wielkiej Brytanii Tony Fernandes sprzedał Caterhama inwestorom ze Szwajcarii i Arabii Saudyjskiej. Nowym szefem zespołu został były kierowca Formuły jeden, Holender Christijan Albers. Pod koniec października dwa tysiące czternastego roku zespół przeszedł kontrolę komorników, przez co nie wystartował w U S A i Brazylii. Caterham zdołał powrócić na Grand Prix Abu Zabi, które to było ostatnim wyścigiem dla stajni z Malezji. Za kierownicą zasiedli Kamui Kobayashi oraz Brytyjczyk Will Stevens. Ostatecznie w sezonie dwa tysiące czternastym Caterham zajął ostatnie jedenaste miejsce, a na dwa tysiące piętnasty rok nie pojawił się już w stawce. Caterham to jeden z tych zespołów, który do czołówki tracił więcej niż Williams w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Historia zespołu mogłaby się jednak potoczyć inaczej, gdyby w dwa tysiące dziesiątym roku kupili bolid od Toyoty, który zdaniem Timo Glocka mógłby walczyć nawet o tytuł mistrzowski. Na dziś to tyle. Udostępnijcie ten film znajomym i piszcie w komentarzach, jakie są wasze propozycje na następny odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!